20-30 lat temu szedłem rano w sobotę, pamiętam, z moim psem Asem na spacer. Była godzina około 5 rano. Wyszedłem na ganek i na próg przed gankiem i zobaczyłem cały plac, cały ogród w niebieskiej, w zielonej poświacie, przepraszam, w zielonej poświacie. Ja tak jakby z góry, z nieba, czy z jakieś bardzo mocne reflektory oświetlały mój plac. Właśnie nie można, nie wiem, czy można powiedzieć, że towarzyszyło. Istniała taka jakaś bardzo niewyobrażalna cisza. Właśnie wszystko tak jakby było, jakby przyroda była zalękniona. Spojrzałem na psa, który był bardzo odważny. On stał wystraszony, przywarował ogon pod siebie, też czuł lęk. Ten sam lęk, który ja czułem. Jakiś niespotykany lęk i ta zielone, zielone takie światło, z którym się jeszcze nigdy nie spotkałem. Trudno mi nawet je opisać. Bardzo się bał. Ja się też zacząłem bać. Chciałem najpierw iść na spacer, ale skojarzyło mi się, że może to być reflektor jakiegoś pojazdu pozaziemskiego. Wycofałem się i wyszedłem do domu. Jak wróciłem, wydawało mi się, że to trwało z 5 minut, a jak wróciłem do domu, spojrzałem na zegarek, to była 5:30, więc to zdarzenie miało miejsce prawie pół godziny, a ja myślałem, że to trwało kilka minut. Gdzie ta reszta czasu? Trudno mi powiedzieć.